Dzień dobry Państwu, Krzysztof Stankiewicz, kanał Biżuteria z bliska. Proszę Państwa, przepraszam sekundkę, ale jak to zwykle, jak to zwykle bywa, czasami obsługa klientów zajmuje troszkę więcej czasu. Dajcie mi sekundę, ustawię czat i już zaczynamy wszystko. Cel na czacie ustawiony. Pamiętajcie, zbiórka trwa najlepsze. Nie zanosi się, żebym kiedykolwiek zebrał. Zbiórka oczywiście na wyjazd na wystawę Heritage Collection Bułgarii i zrobienie relacji z tej wystawy dla Was. Widzę, że Belzek już się pojawił, nawet chyba wcześniej niż ja, no, dokładnie wcześniej niż ja. Dzień dobry, witaj, dziękuję, że wspierasz kanał. Tomasz, Tomasz, witaj Tomasz, fajnie, że jesteś. Możemy zaczynać. Dzisiaj to, co widzicie, to jest fragment kolekcji minerałów fluorescencyjnych Muzeum A G H. Muzeum normalnie nie było dostępne, normalnie nie jest dostępne, tylko i wyłącznie dla specjalnych gości A G H jest udostępniane za specjalną zgodą władz uczelni. Natomiast w trakcie ostatniej giełdy minerałów barbórkowej na A G H muzeum zostało udostępnione dla zwiedzających chyba na okres dwóch godzin lub półtorej godziny, jakoś tak. To było dość krótko, ale wystarczająco, żebym mógł zrobić relację, która jest dostępna w całości na kanale dla, w sekcji dla wspierających. Pokazywałem już minerały rudne i metale szlachetne z samorodki złota, platyny i srebra z tej kolekcji. No i to jest bardzo ciekawa gablota. Nagrałem ją w kilku krokach, zmontowałem dla Was ten film, chciałem to teraz pokazać, ponieważ tutaj widać tą fluorescencję, no właśnie, różne fluorescencyjne, tutaj mamy spinele, różne minerały fluorescencyjne, wręcz jest to zaskakujące, jak one bardzo się zmieniają. Niektóre okazy są kompletnie nieatrakcyjne w świetle dziennym, wyglądają no, tak nijako po prostu, no jakiś tam kawałek skały, jakieś, jakieś, jakieś minerały przekrystalizowane, a gdy gaśnie światło i zapala się ultrafiolet, no to to wszystko zaczyna wyglądać zupełnie inaczej, żyć jakimś alternatywnym życiem. Jest to Kolekcja robiąca wielkie wrażenie. Już takie, takie kolekcje już widziałem wcześniej wielokrotnie. Tutaj hialit, patrzcie. Tak, tutaj również hialit. One są charakterystyczne. Właściwie wygląda to jak kawałek szkła. Jest bardzo podobny właściwościami, nawet z takimi cechami charakterystycznymi dla szkła, a w ultrafiolecie właśnie świeci takim bardzo, bardzo jasnym, zielonym światłem. W wielu muzeach są organizowane, tu akurat się pojawiły jakieś szczotki krystaliczne. W wielu muzeach są takie wystawy prezentowane, ale żadna z tych, które ja widziałem, nie była tak wielka jak ta zorganizowana na A G H. To z reguły są jakieś małe gablotki, w których tam jest kilka okazów, niezbyt dużych. Nie robi to aż takiego wrażenia. Tutaj jak człowiek ma przed sobą taką gigantyczną ścianę z wielką ilością okazów, no i na tej, na tej ścianie właśnie co chwilę jest, to, to światło się zmienia raz z dziennego na ultrafiolet, no to, czy tam ze sztucznego na ultrafiolet, no to wtedy robi to naprawdę bardzo dobre wrażenie podczas, podczas oglądania. Kolekcja niezwykła. Być może w przyszłym roku znowu władze uczelni zgodzą się na to, żeby zwiedzać tą wystawę, chociaż nie jest to takie oczywiste, dlatego że pierwszy raz się z tym spotkałem, żeby można było wejść tam tak po prostu i, i zobaczyć, co, co się dzieje, co, co, co się dzieje, zobaczyć, co jest, jakie eksponaty zostały zgromadzone na tej wystawie. Tutaj mamy inne materiały to rudne, tutaj widzę galenę i, no i nie tylko. Przepiękne szczotki krystaliczne. I zresztą takich okazów tam jest, tam jest bardzo dużo. To jest wielka kolekcja, ona jest tak trochę um, zamknięta na bardzo małej przestrzeni. Jeszcze sądzę, że dzięki temu również to robi takie przytłaczające wrażenie, bo, bo to w sumie jest dość małe pomieszczenie, a w tym pomieszczeniu znajduje się co najmniej kilkanaście dużych gablot, w których właśnie zgromadzono te niezwykłe, niezwykłe eksponaty. Tylko nie wiem, co się dzieje, bo mieliśmy oglądać fluorescencję, a jakoś oglądamy, może jeszcze ta fluorescencja będzie.
Coś najwyraźniej jakieś, jakieś pomyłki. Tak to jest, jak się, jak się człowiek zda na A I, prawda? Jeżeli A I ma coś zmontować, to potem się okazuje, że zmontuje nie tak, jak się chciało, żeby było zmontowane. No i cóż, no ale to może i tak. Dobrze, że w ogóle można powierzyć komukolwiek montowanie, znaczy automatom można powierzyć montowanie, montowanie filmów. Te eksponaty są wielkie, to, to trzeba przyznać, to nie są, no tutaj mamy całą ścianę jeszcze raz. Miejmy nadzieję, że zaraz się zmieni światło, to zobaczycie, jak to, no, chyba nie całkiem. O teraz, teraz dopiero. Kolekcja, jak widać, niezwykła, właściwie chyba największa gablota w ogóle w tym, w tej części kolekcji muzealnej. Większość tej kolekcji muzealnej A G H znajduje się na korytarzach, na zewnątrz, ona jest dostępna dla wszystkich. No a to niewątpliwie są te najlepsze okazy, jakie, jakie tam zostały zgromadzone. No i te okazy, no tak jak widzicie, też są wielkie, też są piękne. Niezwykła właściwość, właś-, właś-, tak gemologicznie mało użyteczna, ona czasem się przydaje, do identyfikacji się nie nadaje, czasami do potwierdzenia tego, z czym mamy do czynienia, jest wykorzystywana. Natomiast geologicznie to jest dość, dość ważne, żeby, żeby, żeby używać. O, tutaj mamy całą ścianę świecącą wszystkimi kolorami tęczy. W gemologii generalnie jest to ważne przy poszukiwaniach kamieni, na przykład przy poszukiwaniach opali. Ultrafiolet jest wykorzystywany. Generalnie sortownie opali są zorganizowane w zamkniętych pomieszczeniach, w których jest tylko i wyłącznie czarne światło, czyli światło ultrafioletowe, dlatego że opale nie dość, że mają fluorescencję, taką kredową, dość, dość silną, białą, to jeszcze mają fosforescencję. Zresztą to jest też bardzo ważna cecha opali naturalnych i w ten sposób się je często pozyskuje. A przy poszukiwaniach bursztynu to na pewno dobrze wiecie, że też podstawowym sprzętem jest właśnie latarka U V, przy pomocy której no można wypatrzyć gdzieś takie bursztyny, jeżeli oczywiście poszukuje się w czasie sztormu jesienią, późną jesienią albo zimą na, na plażach, no to albo w tym detrytusie roślinnym, który zbiera się gdzieś blisko, blisko linii brzegowej, no to tam właśnie takie ultrafioletowe latarki są właściwie jedynym narzędziem, które pozwalają ten bursztyn znaleźć i odróżnić od, od tego wszystkiego, co morze wyrzuca na brzeg. No i to, słuchajcie, właściwie tyle, co, co dla Was dzisiaj przygotowałem. Może taka szybka prezentacja, ale wydawało mi się, wydawało mi się, że ten materiał jest na tyle ciekawy, że warto go wszystkim pokazać. Tu mamy fluoryt niebieski, wcześniej był fluoryt zielony. Jak widać, jeden minerał może mieć różne barwy fluorescencyjne. Zresztą podobnie jest z diamentami. Tak, diamenty mogą, zazwyczaj są niebieskie lub żółte, ale mogą też na czerwono, na pomarańczowo. Fioletowa barwa też się czasem zdarza w fluorescencji. Zresztą te, te rzeczy już Wam wielokrotnie pokazywałem. Jeżeli macie jakieś pytania, to proszę zadajcie je na czacie. Altek, tak? Ja Altek, witaj. Tomasz, witaj Tomasz. I Belzek napisał, że U V to lubię. Czy wiem, jakie pasmo U V użyli w gablotkach? Nie, nie wiem. Nie doczytałem tego. Problem był taki, że dość dużo czasu mi zajęło filmowanie wszystkich okazów i już zamknięto drzwi. Już nie wpuszczano. Znaczy, co prawda nas tam nie wypraszano, że niby do ostatniego, aż, aż wszyscy ci, którzy weszli, nie, nie zechcą wyjść sami po dobroci, że nie wypraszano nas, no ale to zawsze jakaś taka presja czasu że i, i, i może nie, nie dopatrzyłem tego, żeby zobaczyć. Zasadniczo w gemologii są używane dwa pasma trzysta sześćdziesiąt i dwieście pięćdziesiąt cztery i to są standardowe pasma używane czy w gemologii, czy w geologii, czy w, nawet w oznaczeniach chemicznych, nawet w chromatografii cienkowarstwowej też używa się właśnie dokładnie tych, tych pasm. Zasadniczo U V C może dawałby jeszcze lepsze wyniki, czyli poniżej dwustu, poniżej dwustu, tylko że to jest bardzo niebezpieczne promieniowanie. To jest promieniowanie, które już może powodować raka i może prowadzić do oparzeń, szczególnie, no właściwie do oparzeń to nawet, nawet U V, U V A może, może doprowadzić, tam spojów, spojówki oka, może można dostać zapalenia spojówek od, od patrzenia na takie światło. Dlatego z reguły do takich prezentacji używa się tych, tych fal dłuższych, tak żeby one były jak, naj, jak najmniej niebezpieczne dla zdrowia ludzi.
No okej, słuchajcie, bardzo, bardzo dziękuję w takim razie za uwagę. Zapraszam w poniedziałek na około siódmą trzydzieści. W weekend nie wiem, co się będzie działo. Śledźcie kanał, ale no, dalej mam sporo rzeczy, które muszę zrobić, więc nie sądzę, żeby mi się udało cokolwiek wrzucić, chociaż, chociaż już dość tak zwlokłem z prezentacją ostatniej części materiałów nagranych na Vicenza Oro. To są materiały tylko dla wspierających, ale myślę, że właśnie należałoby to, by to pokazać, więc może to będzie rzecz, która się pokaże, pokaże w weekend. Bardzo dziękuję Państwu za uwagę. Do usłyszenia.